Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina i to nie będzie vlog, to będzie... Jak nie będzie vlog? Jak nie będzie vlog? Kina, jak nie będzie vlog? To co to będzie blog, tylko że z kamerą? Come on! Chciałam, znaczy miałam na myśli to, że to nie będzie vlogu z dupcie świat według Kinka. To nie będzie vlog. Koniec zdania. Brawo Kina, brawo. Łapka w górę za to. E, no, ale słuchajcie, misiaki, pysiaki, dzisiaj będzie o Twitterku. W sensie o, o, o ćwierkaniu i o ptasiorze. Tym, wiecie, twitterkowym. No, ale zacznę od tego, że jak wiecie, no YouTube YouTube'em, tak, ale na YouTubie nie jest człowiek w stanie podzielić się z wami tyloma rzeczami, ile by chci- iloma by chciał, o, tak. I dlatego głównie do tego służy mi Facebook, czyli mój fanpage, broń Boże nie prywata, bo tam nie przyjmuję do znajomych. Ale właśnie mój fanpage, gdzie dość często pojawiają się posty, gdzie wrzucam jakieś zdjęcia, tudzież Instagram również do tego służy, na Instagramie również się te, te fotki pojawiają. No i tak, no i mamy, mamy, yy, mamy tego Facebooka, tak? I tam się właśnie pojawiają zdjęcia, posty, informacje o tym, co będzie w nadchodzące dni i o jakich godzinach, w sensie zazwyczaj następnego dnia, o, tak to powiem. Co, co nagrałam, czego nie nagrałam, co się dzieje, jakieś screeny z gier i tak dalej. I to wszystko idzie głównie na Facebooka. Ale ja sobie zdaję sprawę z tego, że nie każdy ma Facebooka, <laughs> tak? Co prawda każdy go może sobie założyć, jeżeli bardzo by chciał i może sobie obserwować, znaczy lajkować wtedy y, swoich youtuberów, nie musi tam mieć znajomych, tak? I po prostu tam zaglądać, żeby zobaczyć, co się dzieje. Natomiast zdaję sobie sprawę, że są ludzie, którzy po prostu tego Facebooka nie lubią i nie chcą tam być, a chcą mieć informacje na, na tego typu tematy. Dlatego ostro zastanawiam się od paru dni nad właśnie rozszerzeniem swojej działalności na ptasiorze, w sensie na Twitterku i na ćwierkaniu tam wam czegoś, znaczy większej ilości postów niż to, że, że film się pojawił na kanale, to się udostępni automatycznie. I tak się zastanawiam, czy byście tego chcieli, czy macie Twittera, czy używacie Twittera i czy, czy właśnie was w ogóle coś takiego interesuje, bo oczywiście na Twittera również można wrzucać zdjęcia, e, można wrzucać e, posty, no to wiadomo, e, można sobie tam odpowiadać. Ja nie do końca ogarniam system tagowania, ale myślę, że to też jest kwestia ogarnięcia. Tylko moje pytanie, czy byście tego chcieli, tak? Czy, czy, czy byłoby to dla przynajmniej części z was ułatwieniem? Zdaję sobie sprawę z tego, że większość osób napisze w komentarzu, jednak niemniej mam prośbę, abyście kliknęli w link w opisie i kliknęli mi to po prostu w, w ankiecie i wtedy będę mieć pewność co do wyników.
Nie ukrywam, że nawet jeżeli wyjdzie tak, że większość osób nie będzie chciała, ale i tak będzie spora ilość osób, które będą chciały, to ja tą działalność swoją od Twittera rozszerzę. Pytam się, bo nie wiem, czy jest sens, żebym ja to po prostu się w to zagłębiała, ogarniała, a wam i tak się to nie przyda. I oczywiście Twittera mam już od dłuższego czasu, nawet mam tysiąc trzysta tweetnięć, <clears throat> z czego trz-, no gdzieś tak, ja wiem, no dziewięćdziesiąt dziewięć procent to są linki. E, dlatego właśnie moje pytanie, czy chcecie, abym tą działalność facebookową przeniosła również na Twittera, co osobom, które Facebooka nie mają, tudzież go używają rzadziej, tudzież ciężej im coś znaleźć na Facebooku, bo na przykład mają wiele powiadomień i łatwiej im to będzie znaleźć na Twitterze. Czy chcecie, aby coś takiego ruszyło? Jak mówię, link jest w opisie filmie, e, w opisie filmu. Jeżeli poczekam, myślę, że nie wiem, do, do jutra może na, na jakieś wyniki tej ankiety i, i wtedy się zastanowię, co z tym Twitterem sobie zrobić. I co? Standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was kina, trzymajcie się i cześć!